Cóż to, cóż to, dokąd to zmierzamy, dokąd to idziemy? Tyny, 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 tyny. Tadam! No panowie, jesteśmy w Wolsztynie na torze Latina R C Racing. No, ja to pierwszy raz widzę ten przybytek. Elegancko. No, kozacki. Duży tor. I w niezłym stanie, muszę powiedzieć. No nic. Przejrzymy sobie, zobaczymy, wejdę może sobie na podest i zrobię jakąś wrzutę z góry. Cześć psino. Siemanko.
Co?
Bo tu grill stoi od
Jesteśmy tutaj teraz z, z Rafałem, z Igorem i z Miłoszem.
No, no i w był poszedłem i wygrałem, bo w końcu uciekł, ale do dzisiaj bym się nie pamiętał.
I poproszę teraz Rafała, żeby powiedział kilka słów o, o tej o nitce, o nitce toru.
<laughs> Takie różowe zwycięstwo trochę.
Tak.
Tam jest start.
Tu już jest silnik, tu już wyje na maksa mniej więcej.
Czyli tu na wysokości podestu.
Tam końcówkę nazwiemy niedługo korba, bo tam nie jedna korba pójdzie na końcu.
Okej.
No i masz łagodne zejście, tak?
<laughs>
Zaokrąglenie, wchodzisz na dużą hopę, no i to jest około szesnaście metrów lotu, nie? W powietrzu.
Tu mamy hopę.
Tak, i jest jak na skokach narciarskich, że delikatnie wylatuje i bardzo gładko, bo jest długie lądowanie, ląduje.
Widać, że jest tak, widać, że jest delikatne lądowanie.
Często jest nawet bez uderzenia, bez niczego, nie?
Aha.
Tam masz małą hopkę przed zakrętem. Masz taki nasz mały sześciopak, tu trzeba i łatwy, i trudny. Jak chcesz pojechać szybko, to robi się trudno, jak chcesz przejechać po prostu, to jest łatwo.
Okej, jas.
Tam jest bardzo trudno, ten niby ten rowek, ale wyrzuca w lewo na peszole. Tam się zawija. Wbrew pozorom niby prosta, ale ona jest specjalnie takim garbem zrobiona, więc tam całe zawieszenie pracuje.
Mhm. Mhm.
Tam przez chwilę nie widać modelu, bo hopka zasłania, jak widać.
Tak.
I to jest ten moment, gdzie tam trzeba nacisnąć hamulec.
Mhm, tak, w tym miejscu. Okej.
I wtedy zawijasz się bardzo ładnie. Tu masz hopkę. Łuk różnie, niektórzy jadą szerzej, niektórzy na ogół bardzo wąsko, no i jest szykana. Jest mała tolerancja, ale można ją przejechać idealnie prosto.
Mhm, widzę właśnie, no.
Pełnym gazem, ale to jest tak minimalnie, nie?
Czyli można ją tak... Można ją tak tak przeciąć, no.
No i to wiadomo, zawijasz, bo masz hopkę. To jest takie jeden z najwolniejszych, najwolniejszych chyba fragmentów. Przechodzisz, wbrew pozorom dla niektórych bardzo trudne te dwa garby na łuku, żeby przejechać je szybko.
Tamte.
Tak. I potem masz nawinięcie.
Okej.
No i masz tutaj stolik z dwoma hopkami. I teraz tak, większość osób skacze, wiadomo, stolik, ląduje i potem te dwie hopki jak najwężej tutaj na prostą, tak?
Mhm. Mhm.
Jak byli Kilicze, Michał i nawet Bartek Zalewski próbowali skakać stolik stąd aż i lądowali tam po środku aż.
Przed tym ostatnim lądowaniem.
W sensie stąd?
Nie tu, tylko tam lądowali aż.
No, okej.
Przed samym prawie tym i tam mały garb. Ale to, to było bardzo efektowne, ale nieefektywne <laughs> okazało się, że nie ma nic, nie zyskuje się czasu, a ryzyko błędu dość duże, nie?
<laughs> Okej, okej. Mhm. No i dzida.
To żadnych się nie boję niczego, nigdy nie strzelam.
Okej.
Mamy tam, gdzie są owce, to potem całość to jest padok, nie? Tam całość.
Aha, okej.
Tam jest siatka jedna wyciągnięta, wchodzi się na tor, a tam ta cała przestrzeń to jest jakby strefa serwisowa później.
To jest, to jest, to jest ten. Sam podest ma wysokość trzy i pół metra, jest bardzo wysoki, także widoczność jest bardzo dobra. Dużo przestrzeni jest na tym, też na tym podeście.
Ale tu drzewko przewracało.
A nitka toru cztery metry. W najszerszym miejscu ma około pięciu. Trochę z innej perspektywy. Widzicie podest. I tutaj prosta. Kot teraz nagina prostą, zaraz zrobi zejście. Tak, wchodzi ostro. Dohamowanie. I tu łagodne zejście. No idziesz. Co ty? Koniec paliwa? <laughs> No w każdym razie mamy tutaj cyk, cyk i tam na tą dużą hopę okolice szesnastu metrów lot. No piękna sprawa. U, słoneczko wychodzi. Oby grzało jak najszybciej, jak najdłużej. No to będzie można przyjść pojeździć do Wolsztyna. Godzina drogi z Poznania, w zależności z którego miejsca, no to yy, godzina, godzina powiedzmy, myślę, że <clears throat> piętnaście. Dobrze się jedzie. Fajna trasa. A dziesiątki też tutaj przyjeżdżają jeździć? Tak?
Tak, jeżdżą, no. To nie jest jednak tor na dziesiątki, ale, ale jeżdżą, no.
No. Mhm.
Tylko dużą hopę trzeba wtedy przejechać, nie?
Mhm.
Bo to jednak szkodzi modelom.
Ale tor jest tak, ale tor jest tak skonfigurowany, że tak jak na niego patrzę, to nawet no ktoś, kto już jeździł po torze, ale jeszcze nie, <clears throat> powiedzmy, bez doświadczenia wielkiego zawodniczego, jest w stanie chyba wszystko skoczyć, nie? Poza mówiłeś o tym, tak mi się przynajmniej wydaje. No duża, poza dużą hopą mówiłeś, że stok tutaj prze, przeleci wszystko.
Poza dużą hopą. Wszystko przeskoczy, bez problemu żadnego, nie?
Mhm. No to dużo tam widać, robi wrażenie. Podpytałem tutaj chłopaków o system, że tak powiem, odciągania wody. Tu mamy zakopaną pompę, która z tej strefy zbiera z dziury wodę, a z pozostałych miejsc, które są tak przygotowane, żeby ta woda no, możliwie nie stała na torze, tylko zbierała się w tych, tam, gdzie, gdzie ma się zbierać, no to jest wtedy druga pompa przenośna, gdzie jak są zawody, jest potrzeba i chęć szybszego przygotowania toru, osuszenia, no to wtedy z tych miejsc przenośną pompą E, można to po prostu e, zebrać w to miejsce albo, albo po prostu ogólnie na, na zewnątrz. Fajna sprawa. A to robi fajne wrażenie, no. Jest, jest, jest duży. Jest bardzo duża powierzchnia. dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych toru. No.
On nic mniejszego proszę. Tego,